Etos pracy to charakterystyczny dla danej grupy społecznej lub całego społeczeństwa zespół wartości i norm odnoszących się do wartości fundamentalnej, jaką jest praca. Przejawiają się one w praktyce w konkretnych zachowaniach, takich jak solidność, szacunek dla pracy, uczciwość, rzetelność i utożsamianie się z wykonywaną pracą. Warszawa, stolica Polski, to nowoczesne miasto w samym centrum Europy, które stale się rozwija. Wyznacznikiem tej nowoczesności są powstające dzielnice mieszkaniowe, ciągle rozbudowujące się metro, trasy komunikacyjne spełniające wymagania światowe i odrestaurowane zabytki przyciągające coraz więcej turystów z całego świata. Wielka praca odbudowy miasta po zniszczeniach wojennych wykonana została przy ogromnych nakładach finansowych państwa, rękami wysoko wykwalifikowanych polskich robotników, którzy swoje ambicje i pasje poświęcili budownictwu. Kiedy po zakończeniu wojny przystąpiono do odbudowy zniszczeń, budowniczym i wszystkim mieszkańcom towarzyszył entuzjazm. Cieszył oczy każdy wzniesiony dom, każda odgruzowana ulica. Szczególnym szacunkiem darzono murarzy, a tak zwane trójki murarskie stanowiły technologiczny skok w sposobie murowania i zwielokrotniały tempo wznoszenia domów. Budowlańcy zawsze cieszyli się szacunkiem i zaufaniem społeczeństwa. Oni sami byli dumni ze swojej pracy i dokonań. Kształcenie na potrzeby rynku pracy jest priorytetem edukacji zawodowej w takim zakresie i tempie, aby zrównoważyć zapotrzebowanie na pracowników z możliwością ich wykształcenia i wejścia na rynek pracy. Proces kształcenia to przekazywanie wiedzy ogólnej oraz specjalistycznych umiejętności teoretycznych i praktycznych, których opanowanie uprawnia ucznia do wykonywania zawodu w danej specjalności.
Obserwujemy coraz większe zainteresowanie nauką w zawodach budowlanych, ponieważ pracownicy tej branży mają duże szanse po ukończeniu technikum na pracę na poziomie średniego personelu technicznego z dobrym wynagrodzeniem. Mogą też prowadzić własną działalność gospodarczą, zakładając swoją firmę prowadzącą działalność budowlano-remontową. Część naszych uczniów to kolejne pokolenie. Wcześniej kończyli tę szkołę rodzice, dziadkowie bądź krewni.
I przyprowadzają teraz po latach swoje dzieci. Uczestniczymy od lat w wielu projektach finansowanych ze środków europejskich, co zapewnia naszym uczniom możliwość odbywania staży za granicą. Współpracujemy też z pracodawcami. Pracodawcy często na terenie swoich zakładów pracy albo w szkole prowadzą zajęcia warsztatowe, które pozwalają uczniom na zdobycie nowych umiejętności. Zajęcia te często też kończą się certyfikatami, które uczniowie potem włączają do swoich C V.
Wybrałem tą szkołę, dlatego że chciałbym w przyszłości otworzyć własną firmę oraz prowadzić ją. Szkoła daje możliwości nauki teoretycznej oraz praktycznej. W przyszłości chciałbym zostać kierownikiem budowy i zrobić uprawnienia.
Zawód inżyniera, w zasadzie budownictwo to było ze mną od najmłodszych lat. Później przyszły studia. Później przyszły studia i, i to moją pasję z budowaniem i to, że wyrosłem w tym budownictwie, chciałem, chciałem przełożyć już na konkretne realizacje. Chciałem po, po tym pierwszym takim zetknięciem z tym małym budownictwem, budownictwem jednorodzinnym, stwierdziłem, że wielką rzeczą będzie budować, budować te duże obiekty. Dlaczego? Dlatego, że one trwale zostają w naszym życiu i możemy je pokazać w tej chwili moim dzieciom, mojej rodzinie i korzystają z tego tak naprawdę miliony ludzi, nawet nie mając świadomości, ile trzeba poświęcić czasu i pracy i chęci do tego, żeby stworzyć takie wielkie rzeczy. Następny element, dlaczego ten zawód wybrałem, to jest, to jest rozwój, rozwój kompetencji, to jest tak naprawdę nowoczesność, która, która, która jest w budownictwie. Dzisiaj widzimy to budownictwo kiedyś, kiedy zaczynałem, kiedy byłem małym dzieckiem, było zupełnie inne. I tak naprawdę na przełomie tych kilkudziesięciu lat e, widzę, że po pierwsze to jest nowoczesność, po drugie jest to innowacja, po trzecie jest to B I M, który wkracza do budownictwa nie tylko na etapie realizacji inwestycji, ale już na etapie projektowania, poprzez, poprzez realizację, a następnie poprzez zarządzanie tym obiektem w trakcie użytkowania.
Jest praca w budownictwie. Inwestycje ruszyły, a miliardy złotych są zaangażowane w budowy. Tak ma być jeszcze przez kilka kolejnych lat. Sytuacja wydaje się być świetna, gdyby nie ciągły brak rąk do pracy. Nie tylko pracowników wykonawczych, ale przede wszystkim kadry kierowniczej.
Mamy się czym pochwalić. Widzimy, ile powstaje wieżowców, ile powstaje apartamentowców, jak teraz ile powstaje dróg, ile powstaje mostów, jakich mostów. Jest to fajnie coś pochwalić się i chyba to najszybsza branża, co można się pochwalić, że to zrobiłem ja, to zrobił mój dziadek, to zrobił ojciec i to widzimy, ten efekt tego, co zrobiliśmy, to widzimy bardzo szybko.
Nowe technologie, które są obecnie wdrażane, bardzo pomagają pracownikom. Kiedy ja rozpoczynałem pracę na końcu lat osiemdziesiątych, istniały dwa albo trzy systemy. Teraz jest kilkanaście systemów, które są stosowane na budowach i bardzo pomagają zarówno w rozwoju pracy mojej, jak i szybszym wykonywaniu tych zadań, które przede mną są oczekiwane. Trzeba dużo pracy włożyć z zewnątrz, żeby zachęcić młodych ludzi, pokazać, jak to wygląda i, i żeby no, ci ludzie tutaj napływali.
Badanie pracodawców i ich potrzeb na rynku pracy co roku pokazuje, że zawody budowlane należą do zawodów tak zwanych deficytowych, czyli tych, na które jest wielkie zapotrzebowanie na rynku, jest niewielu kandydatów. Dlatego warto uczyć się tych zawodów zarówno na poziomie zasadniczym zawodowym, jak też technicznym czy wyższe wykształcenie. Osoby młode, które przystępują do szukania swojej ścieżki kariery, które chciałyby znaleźć nowe możliwości rozwoju, mogą korzystać ze szkoleń, zarówno indywidualnych, jak i, jak i grupowych, które proponują urzędy pracy, również właśnie w zawodach budowlanych. Istnieje też możliwość skorzystania ze stażu, czyli zdobycia doświadczenia, które jest niezbędne i bardzo poszukiwane przez pracodawców.
Wspólnota Europejska szeroko otworzyła swoje granice dla swobodnego przepływu zatrudnienia. Wielu rodaków, jak i obywateli innych państw podjęło pracę na zagranicznych budowach, przenosząc tam swoją wiedzę, entuzjazm i doświadczenie zawodowe. Funkcjonujący w krajach europejskich system edukacyjny, wspierany środkami pomocowymi przeznaczonymi na wsparcie nauki, szkoleń, wymiany studentów, gwarantuje stały dopływ wyszkolonej kadry o wysokich kwalifikacjach zawodowych do budownictwa.